Witam Cię w serii odcinków Niemiecki w dziesięć minut. Ucz się mówić i rozumieć. Pamiętacie o tym, że formuła naszego kursu polega na tym, że oglądamy maksymalnie cztery odcinki w tygodniu i za każdym razem, zanim obejrzymy nowy odcinek, powtarzamy jeden z poprzednich. To nie musi być konkretnie dwudziesty trzeci odcinek, może być jeden z pierwszych odcinków. Pamiętaj, że nie osiągniesz sukcesu, jeśli nie będziesz powtarzać. Gotowi na dziesięć słówek? Zapraszam, ich lade euch ein. Pamiętamy, musisz powtórzyć als, niż, kiedy, gdy, jako.
Als, niż, kiedy, gdy, jako.
Mehr als, więcej niż.
Mehr als, więcej niż.
Der Beruf, die Berufe, zawód, zawody, beruflich, zawodowo.
Der Beruf, die Berufe. Zawód, zawody, beruflich, zawodowo.
Billig, billiger, am billigsten, tani, tańszy, najtańszy.
Billig, billiger, am billigsten. Tani, tańszy, najtańszy.
Das Geld, die Gelder, pieniądze.
Das Geld, die Gelder. Pieniądze.
Hundert, sto.
Hundert, sto.
Sitzen, siedzieć.
Sitzen, siedzieć.
Der Stuhl, die Stühle, krzesło, krzesła.
Der Stuhl, die Stühle. Krzesło, krzesła.
Tausend, tysiąc.
Tausend, tysiąc.
Teuer, teurer, am teuersten, drogi, droższy, najdroższy.
Teuer, teurer, am teuersten. Drogi, droższy, najdroższy.
Zeigen, pokazywać.
Zeigen, pokazywać.
Powtórz, a dowiesz się, co powiedziałeś. Das Auto ist teurer als das Haus.
Das Auto ist teurer als das Haus.
Bleib sitzen.
Bleib sitzen.
Auf dem Stuhl sitzen.
Auf dem Stuhl sitzen.
Was willst du mir zeigen?
Was willst du mir zeigen?
Mehr als hundert.
Mehr als hundert.
Tausend Stühle.
Tausend Stühle.
Von Beruf.
Von Beruf.
Wie viel Geld?
Wie viel Geld?
Hunderttausend ist mehr als eintausend.
Hunderttausend ist mehr als eintausend.
Ein billigeres Handy.
Ein billigeres Handy.
Sprawdź, czy wiesz, co to znaczy. Als to
Als, niż, kiedy, gdy, jako.
mehr als,
Mehr als, więcej niż.
der Beruf, die Berufe,
Der Beruf, die Berufe, zawód, zawody.
beruflich,
Beruflich, zawodowo.
billig, billiger, am billigsten,
Billig, billiger, am billigsten, tani, tańszy, najtańszy.
das Geld, die Gelder,
Das Geld, die Gelder, pieniądze.
hundert,
Hundert, sto.
sitzen,
Sitzen, siedzieć.
der Stuhl, die Stühle,
Der Stuhl, die Stühle, krzesło, krzesła.
tausend,
Tausend, tysiąc.
teuer, teurer, am teuersten,
Teuer, teurer, am teuersten. Drogi, droższy, najdroższy.
zeigen.
Zeigen, pokazywać.
Świetnie Ci poszło. Zobaczymy, czy potrafisz dopasować odpowiedzi do zadanych pytań. Wo ist das Geld? Jak myślisz, która to odpowiedź?
Auf dem Stuhl.
Willst du aufstehen?
Nein, ich bleibe lieber sitzen.
Was zeigst du mir jetzt?
Mein neues Kleid.
Worum bittest du ihn?
Ums Geld.
Kaufst du das schöne Kleid?
Nein, es ist zu teuer.
Was macht dein Freund beruflich?
Er ist Autofahrer von Beruf.
No, dopasowywanie odpowiedzi poszło Ci świetnie, czyli intuicyjnie wiedziałaś, a może pamiętałaś słówka. Zobaczmy, czy potrafisz tłumaczyć. To ćwiczenie nie jest tak trudne, zwłaszcza że tłumaczysz z języka niemieckiego na język polski. Ich zeige dir, wie du das machen musst.
Pokażę ci, jak to musisz zrobić.
Was macht dein Freund beruflich?
Co robi twój przyjaciel zawodowo?
Das Kleid ist zu teuer, ich kaufe es nicht.
Sukienka jest za droga, nie kupię jej.
Hast du Geld für mich?
Masz dla mnie pieniądze?
Ich bin schöner als du.
Jestem piękniejsza od ciebie.
Wie lange sitzt du auf dem Tisch und wartest?
Jak długo siedzisz na krześle i czekasz?
Warum muss ich dich immer ums Geld bitten?
Dlaczego muszę cię zawsze prosić o pieniądze?
Przetłumaczysz z podpowiedzią? Niż, kiedy, jeśli, gdy, jako, to.
Als.
Więcej niż.
Mehr als.
Zawód, zawody.
Der Beruf, die Berufe.
Zawodowo.
Beruflich.
Tani, tańszy, najtańszy.
Billig, billiger, am billigsten.
Pieniądze.
Das Geld, die Gelder.
Sto.
Hundert.
Siedzieć.
Sitzen.
Krzesło.
Der Stuhl, die Stühle.
Tysiąc.
Tausend.
Drogi, droższy, najdroższy.
Teuer, teurer, am teuersten.
Pokazywać.
Zeigen.
Dokończ zdania samodzielnie lub znajdź dokończenia. Tausend minus hundert.
Ist neunhundert.
Wie viel Geld gibst du?
Mir für die Reise?
Was bist du?
Von Beruf?
Ist der kleine Nachttisch?
Nicht teurer als der schöne Stuhl.
Ich zeige dir, was ich...
Auf Deutsch sagen kann.
Ich will eine.
Billigere Lampe kaufen.
Das Computerspiel ist...
Für dich zu teuer.
A teraz co to znaczy? Tausend minus hundert ist neunhundert.
Tysiąc odjąć sto jest dziewięćset.
Wie viel Geld gibst du mir für die Reise?
Ile pieniędzy dasz mi na podróż?
Was bist du von Beruf?
Kim jesteś z zawodu?
Ist der kleine Nachttisch nicht teurer als der schöne Stuhl?
Czy ten mały stolik nocny nie jest droższy niż to piękne krzesło?
Ich zeige dir, was ich auf Deutsch sagen kann.
Pokażę Ci, co mogę powiedzieć po niemiecku.
Ich will eine billigere Lampe kaufen.
Chcę kupić tańszą lampę.
Das Computerspiel ist für dich zu teuer.
Ta gra komputerowa jest dla Ciebie za droga.
No to przed nami ostatnie ćwiczenie. Nie martw się, wcale nie jest takie trudne, dasz radę. Jakich wyrazów brakuje? Kim z zawodu jest twój przyjaciel?
Was ist dein Freund von Beruf?
To małe dziecko pokazuje swojej mamie jedzenie na stole.
Das kleine Kind zeigt seiner Mutter das Essen auf dem Tisch.
Ta sukienka jest tania i nieładna.
Das Kleid ist billig und nicht schön.
Czy ten samochód nie jest dla Was za drogi?
Ist das Auto nicht zu teuer für euch?
Chcę Ci podziękować za sto tysięcy euro.
Ich will dir für hunderttausend Euro danken.
Ile kosztują te krzesła?
Wie viel kosten die Stühle?
Pokażesz mi teraz, gdzie zawsze siedzisz?
Zeigst du mir jetzt, wo du immer sitzt?
Świetnie. To było takie przypomnienie słówek nie tylko z tego wykładu, ale również z poprzednich. Przekonaj się, że zapamiętałeś. Niż, kiedy, gdy, jako.
Als.
Więcej niż.
Mehr als.
Zawód, zawody.
Der Beruf, die Berufe.
Zawodowo.
Beruflich.
Tani, tańszy, najtańszy.
Billig, billiger, am billigsten.
Pieniądze.
Das Geld, die Gelder.
Sto.
Hundert.
Siedzieć.
Sitzen.
Krzesło, krzesła.
Der Stuhl, die Stühle.
Tysiąc.
Tausend.
Drogi, droższy i najdroższy.
Teuer, teurer und am teuersten.
Pokazywać.
Zeigen.
No, nieskromnie wspomnisz, że...
<laughs> Jestem najlepsza. <laughs>
Do usłyszenia w następnym odcinku. Tschüss!
Tschüss.